Oj, oj, kliknąłem przez przypadek. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dawno się nie widzieliśmy. Zagramy sobie challenge. I wam powiem, dlaczego go sobie zagramy. Bo losowa sytuacja się wydarzyła, bo wchodziłem sobie na yy, podejście, szukałem sobie postaci, którą zagramy i miskliknąłem i wszedłem, nie? No to ja się nauczyłem, no żeby winstreaku nie marnować, no to powiedziałem, no, no to wejdę na jakiś losowy challenge, żeby tam umrzeć, nie? I wchodzę właśnie na ten challenge i zobaczyłem, że jest bardzo ciekawy. Bo w sumie, w sumie <laughs> i tak w sumie uznałem, że sobie, sobie pogramy, w sumie zagramy, bo <laughs> wydaje się bardzo prosty. A po takiej przerwie przydałoby się coś prostego, by się jednak przydało. I dlaczego Isaaczka nie było, ani mnie też nie było? No pamiętacie? To, to przed osiemnastką, no to się... Pamiętacie, jak mnie gardło bolało? No to właśnie to się stało, że mnie gardło bolało, że się rozchorowałem. <laughs> No troszeczkę to było śmieszne. Ale no tak, tak się wydarzyło, że się rozchorowałem. No i, no i problematycznie, uuu, i problematycznie było. Bo no, no się nie dało nagrywać z bolącym gardłem. Ojej, oj. A najpierw pana sobie tu zabijamy. Jeszcze ciebie. No to speed down, no to bardzo, bardzo nie lubimy. Bardzo speed downa nie lubimy, a no jednak te matchupy jednak lubimy. A chyba mamy maksymalny jest, tak mam wrażenie, bo to... Ale mamy teraz tak, dostaliśmy latanie, dostaliśmy speed upa. Normalnie życie nie umierać. Oczywiście nie mamy tu treasure roomów, nie? I idziemy podejście na mapkę. No ale... Ale tak bywa. Ja wam powiem w ogóle, że zostałem bardzo skrzywdzony przez sen, właśnie, yy, który był chyba w środę i jako że zostałem skrzywdzony, ja sobie go napisałem i napisałem koledom i wam go przeczytam, troszeczkę usuwając parę informacji, w których moglibyście rozpoznać, gdzie mieszkam. <laughs> To sobie, to sobie przejdziemy dalej. Ale chcę, żebyście byli tak samo skrzywdzeni jak ja, który, który ja to, yy, który, który ja musiałem go oglądać niestety. <laughs> A, ja zapomniałem, że tu dużo rzeczy było opisane. Wyszukać to. No nie, nie znajdę tego. Czekajcie, ja was zapauzuję. Jejku, znalazłem to. Ja sobie przypomniałem, jak bardzo długie to było, więc się będę tylko posługiwał tymi notatkami, będę tu celował. I będę najwyżej sobie przypominał. <laughs> Ale to jest bardzo cringe'owe. Przygotujcie się na bardzo cringe'owy sen, bo ja już to przeczytałem. <laughs> Ja już wiem, że to jest takie cringe'owe, <laughs> że już mam, już, już nie chcę tego powiedzieć, nie? Ale jak już, już zacząłem ten odcinek, to już muszę chyba, nie? To już, to już, już, już wam zaspoilerowałem. No ojej, to bolało. To bardzo bolało. No to akcja rozpoczyna się w samochodzie Bartka. Nie, nie znacie Bartka, ale Bartek to jest chłopak Kingi, to jest osoba, która mi zrobiła yy, logo, więc no, więc to jest ta osoba. I <laughs> I, yy, i znaleźliśmy teleporter, tele, teleporter, który, yy, który jakimś cudem odkryliśmy, że, że jest, yy, że ten, yy, że przeteleportuje nas do Rosji. Tak, tak, tak mam napisane, że nas przeteleportuje do Rosji. Nie wiedzieliśmy, skąd się to wzięło, ale uznaliśmy, nie, musimy się tam przeteleportować. No, no, no bardzo logiczne, no przecież każdy by tak zrobił, nie? No to mówimy, dobra, no to się rozdzielamy i jak typowe N P C-ty, ja zostałem samemu i typowe N P C-ty odjechały i ja musiałem wszystko wymyśleć. I <clears throat> strzeliłem w jakąś losową rzecz. Nad, yy, wysiadłem z samochodu i no, Gosia, bo tam też była Gosia, która też mi miniaturki robiła. Yy, pojechała razem z Bartkiem tym samochodem, nie? A ja wysiadłem. Yy, to jest, a tu dla Grzesia musimy wejść, bo Grzesiu mówił, że czasami oglądam moje odcinki i nigdy do Devil Roomów nie chodzę, dlatego specjalnie dla ciebie, Grzesiu, to jest, to jest twój odcinek, to jest twój odcinek. Właśnie nie wiem, jak go nazwę, bo sen też jest bardzo ciekawy, nie? <laughs> To jest cały, cały ten odcinek będzie się opierał na tym śnie, ale najpierw muszę go skończyć, bo zaraz grę przejdę, nie? No i ja wysiadłem i strzeliłem w losową rzecz. Taką stację, taką nie stację, tylko w taką jakby rzecz, na którą są na stacji, nie? Tak jakby te ceny, na które są na stacji, nie? Strzeliłem i ona się, prze-, i ona się przeteleportowała, nie? Bo jak strzelaliśmy wcześniej, to ona nie działała. I okazało się, że jak strzeliłem, to ona się przeteleportowała. No i ja uznałem, o, ja już wiem, nie? Ja, jak, ja jak spałem, to nie wiedziałem, ale ja, ja w tym śnie wiedziałem, nie? I okazu-, i zawołałem ich losowo i przyjechali na parking. No i ja mówię, dobra, wsiadamy do auta i mówię, się pytam, czy, czy chcemy to robić na pewno, nie? To ja im mówię, to oni mi mówią wszyscy, no dawaj, robimy to, nie? No to nie mam psychy, no to lecę, nie? I odpalam ten teleporter i strzeliłem w samochód Bartka. Bo okazuje się, że ten teleporter przyko-, przeteleportuje wszystko, co jest z Rosji. <laughs> No i jesteśmy sobie, wylądowaliśmy w Rosji, ale to tak dziwnie wyglądało, bo jakby był jakiś ocean, jakieś morze i my nie wiedzieliśmy, co się dzieje. Myśleliśmy, że jesteśmy gdzieś koło Japonii, nas wywaliło i widzimy jakąś losową typiarę, która mówi do nas po rosyjsku, a my wszystko rozumieliśmy, bo przecież polski i rosyjski są bardzo podobne. Tak to mam napisane nawet, nie? Yy, no i jesteśmy. I ja chci-, yy, ona coś tam powiedziała do nas po rosyjsku. Ja zacząłem po niej do angielsku, po angielsku mówić, tak z przyzwyczajenia. To ona do mnie takie wielkie oczy i mówi, że ona nie wie, co się dzieje. No to ja zaczynam do niej po polsku i ona mówi, no wszystko fajnie. I powiedziałem jej tę historię, ona się zaśmiała i powiedziała, y, no, no, bardzo śmieszna historia, ale przecież Polska i Rosja ze sobą graniczy. No to ja też takie wielkie oczy, no tak, no graniczy, ale no Taki mały kawałek obok Morza Bałtyckiego. Ona takie znowu do mnie wielkie oczy i ona mówi, co ja mówię w ogóle? Przecież my graniczymy bardzo dużym kawałkiem. I woła mnie Gosia razem z Bartkiem i pokazują mi mapę, na której okazuje się, że Polska jest tam, gdzie Kanada, a Rosja jest tam, gdzie U S A. <laughs> Okej, no bardzo ciekawe. I tekst Gosi był taki. No, wylądowaliśmy w wymiarze, w którym, w którym Rosjanie nie są leniwi i Polacy. I Polacy i Rosjanie nie są leniwi. <laughs> No. No i ja mam takie, ojoj, musimy uciekać stąd, no bo my chcemy, chcemy do domu, nie? Do rodziny i tak dalej. No to najlepsza rzecz, którą ja zrobiłem, no to napisałem do czatu, nie do czatu, do alertu R C B. <laughs> No i powiedziałem, no mam problem, no on do mnie, no masz problem, bo zaraz będzie wielka burza. Że zaraz będzie bardzo, bardzo duża burza, no. I on do mnie, ja mówię do niego, nie, mam problem taki, że zostałem przeteleportowany z innego wymiaru, nie? I <laughs> on do mnie, a, to nie, to, to, to nie pierwszy raz, to poczekajcie, zaraz napiszę do Donalda Tuska i zaraz się przeteleportuję z powrotem. <laughs> No, no i, no i ja takie, nagle wylądowaliśmy w San Francisco, tak losowo. I, i pierwszy raz Alt R C B się powiedział prawdę, no bo była bardzo wielka burza, zaczęła się. Zaczęła się bardzo wielka burza. I I tak nas zaczęło padać, byliśmy na przystanku i bardzo mocno zaczęło padać. No i była taka sytuacja, no że problem mamy, no bo nic nie ma. Trochę nam się płakać wszystkim chciało, no bo halo, no <laughs> jesteśmy w innym wymiarze, nie wiemy, co się dzieje. Chociaż jesteśmy bogaci, jesteśmy bogaci, ale no ja do rodziny chcę, nie? O, jak nie otrzymałem obrażeń w ogóle. Wszyscy chcieli do rodziny, nie? No i wszyscy tak, tak prawie w płacz. No i nagle się okazuje, że nas przeteleportowało z powrotem. Ale to nie jest jeszcze koniec. Mogło się wykazać, że mogło być jeszcze. Ale jest jeszcze ciekawiej, nie? Bo otóż y, jesteśmy już y, u nas w mieście. No i nagle mamy z powrotem to auto, tak losowo. No i Bartek daje mi kluczyki. Znaczy nie mi daje, tylko... A wezmę Deadcata. Yy, daje kluczyki mojemu koledze, który akurat miał osiemnastkę. O tej osiemnastce mówiłem, bo to nie była środa, tylko było to przed osiemnastką. Tak, teraz sobie przypomniałem, że to było ten sam dzień, w którym Isaaca ostatni odcinek nagrałem. Nie, przedostatni. Przedostatni odcinek nagrałem. No i... Mm, no i daję mu kluczyki. No i on tak jeździ, że prawie się wrąbał w jakieś losowe auto, nie? I nagle mi się pojawia kierownica. <laughs> I ja nagle robię taki ruch kierownicą, że unikam tego, tej przeszkody, która tam jest. <laughs> <laughs> I mówię, no widzisz, bardzo, prawie żeś samochód Bartkowi rozwalił. No i ja taki ucieszony i wjeżdżamy na parking z tą kierownicą na dół. I nagle przychodzi Stachu, <laughs> który staje przed maską i mówi, nie masz psychy, żeby, żeby ruszyć. No ja mam takie, jak to nie mam? I chciałem włączyć gaz, przytrzymany sprzęgle, żeby, żeby go przestraszyć, nie? A przez przypadek spuściłem sprzęgło i mam tu zapisane, yy, mam tu zapisane, czekajcie, muszę tu zabić pana, tylko tu yy, chciałem powiedzieć, tylko czy podasz mi sól, a że byłem bardzo zamyślony, powiedziałem, ty stara, <clears throat> zmarnowałaś mi czterdzieści lat życia. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, no to, to sobie możecie to wyszukać i będziecie wiedzieć, o co chodzi. <laughs> I przez to go przejechałem i nagle Bartek przychodzi na nogach i się drze na mnie, że, <laughs> że ja, ja jeszcze wtedy prawa jazdy nie miałem, nadal nie mam. No i mówi mi, Jezus Maria, Przemek, przecież ja muszę za to ponieść odpowiedzialność, nie? No i tak się mój sen. <laughs> Można się domyślić, że przejechałem Stacha. <laughs> A i Bartek pewnie poniósł za to odpowiedzialność. Bo byłem na drodze wewnętrznej i jako, że ja nie miałem prawa jazdy, musiał ponieść odpowiedzialność. Tak naprawdę to nie wiem, <laughs> ale taki z tego wniosek można wyciągnąć, więc tak wyglądał mój sen. Trochę się bardziej na tym rozpisałem, jak to powiedziałem, to trochę szybciej mi poszło. <laughs> Jak miałem ten sen, to po prostu ja powiedziałem, nie, ja nie mogę tego zapomnieć, muszę to zapisać. <laughs> Ja już po prostu wiedziałem, że to nie może tak zostać, nie? To musi, to, to musi, to musi zostać zapisane, bo tak się nie da inaczej. No. I tak się, tak się sen mój zakończył. I zaraz się też to podejście zakończy i będzie to bardzo szybkie podejście. I nawet nie wiem, czy chcę jeszcze kolejne nagrywać, bo tak myślałem, że dłużej nam to zajmie. Ale no jednak jest to bardzo O P podejście, więc czego się spodziewałeś? Zdałem w teorii prawo jazdy, bo zdałem teorię, więc w teorii mam prawo jazdy zdane. Zdałem na siedemdziesiąt cztery punkty na siedemdziesiąt cztery możliwe. <laughs> I wyszedłem przy okazji pierwszy. No i ja... <laughs> ja po prostu taki stres tam był. Ja chyba jak przyszedłem do, do tego ośrodku, to miałem takie, Jezu, nie znam, nie? Ja, ja tak zacząłem roz, rozwiązywać wszystkie te testy i mówię, nie, no nie znam. No i jednak zdałem. <laughs> Na sto procent. No bywa, bywa. No, czasem się zdarza. Taki, takie rzeczy. Nawet co tu mamy? A już nie mam coinów.
No ale tak się zdecydowałem, nie? Myślałem, że miałem... Myślałem, że nie. Takie miałem wrażenie, że może być ciężko ze zdaniem. No ale jak tak zacząłem i zaczęły się pytania, o to jeszcze miałem taką sytuację, że byłem w tym ośrodku i, i ten, ten test jest bardzo dziwny, bo masz na początku pytania, masz takie wprowadzenie i w to wprowadzenie spoko, nie? Gdzie tu jest? No dobra. Yy, że to jest spoko. Tylko że w pewnym momencie masz taką sytuację, że jak zrobisz ostatnie pytanie, to nie możesz dać następne pytanie. I to jest logiczne, nie? Tylko że miałem możliwość albo kliknięcia zakończ egzamin <laughs> i nie mogłem nic więcej. I miałem takie, nie, nie klikał, nie? <laughs> Ja, ja się boję, ja podziękuję, po co mam się stresować? I chyba trzydzieści, już miałem odpowiedź zapisaną, nie? Ale miałem trzydzieści sekund, czy tam pięćdziesiąt, nie, pięćdziesiąt sekund. No i tak czekam, nie? Bo ja, <laughs> ja nie klikam, a co się będę? pięćdziesiąt sekund mnie nie zbawi, nie? I to było za pierwszym razem z tym próbnym, potem na, na kolejnym, nie? Za tym oficjalnym już. Bo to od razu masz próbny i masz, no, żebyś sobie stestował, masz pięć pytań, nie? I potem masz yy, dwadzieścia plus dwanaście. No i no i ja kliknąłem to, ja mam takie, nie, nie klikam. I tak <laughs> znowu miałem takie, nie, nie ma szans, nic nie klikam, bo jeszcze zepsuję, co się będę denerwował, nie ma to sensu, jeszcze mi tego nie zaliczy, po co ci to, Przemek? I tak pięćdziesiąt, już miałem odpowiedź zaznaczoną, klikam co popadnie, ale wszystko tylko nie zakończ egzamin, nie? Bo ja, ja powiedziałem sobie, nie, nie, po co? pięćdziesiąt złotych mi nie szkoda, <laughs> po co mi to? No i tak czekam, czekam, już się nagle ten egzaminator patrzy. Już nie wiem, myślałem, że mi chciał coś powiedzieć, bo tak się patrzy. <laughs> Ja się też patrzę naokoło, nie, co mam więcej zrobić. No i się tak patrzę naokoło. Coś fajnego? Teraz zrobimy, wiecie co, zrobimy sobie boss rush, bo już więcej mi się nie chce podejść brać. A jeszcze sobie <laughs> dopowiem tę historię, tak? Bo nie chce mi się więcej, więcej rzeczy robić. Tak szczerze, po prostu, bo to podejście takie na początek jest idealne. No i mam takie, nie, ja nic nie klikam, nie ma to sensu. <laughs> Wiem, że się powtarzam, ale po prostu no, miałem tak, wiecie, po co, po co, po co, po co mi to było? Nawet jakby mi to przeszło, by mi to, pytanie, to jakby mi nie przeszło, to i tak bym zdał, ale jakbym nie miał wystarczającej ilości punktów, to po co mi to było? I się tak bałem, jak dochodziło do zera, bo to, to miałem takie odliczanie, nie? Sam sobie odliczanie zorganizowałem, chociaż nie jest wpisane w to, Bo pewnie jakbym kliknął, to by się nic nie stało. I sobie wpisałem w odliczanie. No i miałem takie pięć, cztery, trzy. I taki zestresowany, co, jak, co, co się stanie jak do zera, nie? Patrzę, zaliczony. I mam takie, yes, dziękuję. <laughs> Patrzę, siedemdziesiąt cztery na siedemdziesiąt cztery. No i super. <laughs> I okazuje się, że pierwszy. Bo byłem z tatą akurat, bo tam daleko trochę miałem, no to musiał mnie ktoś zawieźć. I mówi tata, no oczywiście pierwszy wyszedł, nie? <laughs> Bo ja zawsze muszę pierwszy skończyć. Ja tak nawet sprawdzianach też mam, że ja pierwszy muszę zawsze skończyć. Bo ja nie umiem wolniej robić rzeczy. Ale najlepsze jest to, że ja robię szybko, ale prawidłowo. <laughs> To jest bardzo losowe. Ale no, robię to prawidłowo. I teraz się zobaczyłem, że niezbyt dobrze mam mikrofon ustawiony, więc mam nadzieję, że wam to niezbyt przeszkadzało. Przeszkadzało. No i kolejny egzamin będę miał dwudziestego ósmego października, więc uważajcie, bo może się okazać, że zostanę oficjalnie yy, kierowcą. Kierowcą. Zostanę oficjalnie kierowcą i na ulicach może się, może być ciężej je-, wieść. Ale mam nadzieję, że nie jeżdżę aż tak źle. Ja mówiłem wam, że ja mam, ja chcę, z... mój maks to jest za trzeci. Chcę, oczywiście fajnie byłoby za pierwszym zdać, ale sądzę, że zdam za trzeci. Tak, tak sobie przewidywania zrobiłem. Czy chcę, żeby się spełniły? Absolutnie nie chcę. Chcę zdać za pierwszym, bo chcę wyjść dwudziestego ósmego i pojechać sobie od razu. No jak nie wyjdzie, to peszek. No trudno się mówi, ale no co więcej zrobić. Coś jeszcze miałem. Coś jeszcze ciekawego miałem, tylko że już... A, jedynkę z polskiego dostałem, jak mówiłem wam z tym, z tekstem polskim w użyciu, tekst polski, w... nie, język polski w użyciu, to dostałem jedynkę z tego, bo ja już wiem, co, co mnie zgubiło, czas mnie zgubił, bo wszystkie, na wszystkie pytania, które miałem dobrze, zrobiłem je bardzo, bardzo się na nich długo zastanawiałem, a na tych pytaniach, które zrobiłem bardzo szybko, wam mówiłem, że ja sam same głupoty napisałem, ja wiedziałem, że nie będzie z tego dobrej oceny, no bo ja tam bardzo dużo czasu mi zaszło na, na samym czytaniu tekstu. Taka jest prawda, no i to jest malutki problemik, który no nie jest zbytnio, zbytnio dobry w tej sytuacji, w szczególności na maturze, ale no to też jest, żeby sobie, nie wiem, czegoś się nauczyć, nie? Bo ja widziałem, że ja już pisałem niektóre odpowiedzi, ja już wiedziałem, że są źle. To po prostu było tak dziwne było, no po prostu, no, czasu mi brak. Taka prawda, że mnie czas zgubił i to dosyć znacząco mnie zgubił czas. Więc mam nadzieję, że jak będę próbne pisał, chyba są w styczniu, o, jak mnie ty nie obrażeń zadaje, to mnie czas nie zgubi. Aha, bo ty masz... No ja mam O P podejście teraz, no. <laughs> O, adversary. Najgorszy boss. Więc mam nadzieję, że mnie na maturze czas nie zjedzie. W ogóle zadania z A G H miałem sprawdzane, no to też, też je bardzo dobrze zrobiłem. Że są, są ok, ale też nie mam świetnej pewności, czy są w stu procentach ok. No i zobaczymy, wyślemy, zobaczymy. I się przekonamy, nie? I jeszcze coś było. A, byłem dwa razy chory, wtedy kiedy była kartkówka z matematyki i mam dwa razy nieobecność na kartkówce, więc to też jest dosyć zabawne. No trudno, no takie szybkie podejście nam wyszło, no nic więcej tu nie zrobię. Chciałbym więcej. Jakbym miał dłużej podejście na przykład na, na serce, no to bym poszedł, nie? To bym bardzo był szczęśliwy. Ale no cóż, no na dzisiaj to tyle. Wiem, że bardzo szybko to wyszło, ale no też czasem takie odcinki tak na rozgrzewkę trzeba nagrać. To ja wam bardzo dziękuję za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że się podobał. Do następnego. Na razie i cześć!